I już mam.
Proszę nie filmować tego.
Do zrobienia blinów gryczanych potrzebujemy szklanki mąki zwykłej, luksusowej, pszennej z Białegostoku, a także szklankę mąki gryczanej.
Taki Melwit.
Wsypujemy wszystko do jednej miski.
Doskonale.
Potrzebujemy dwóch jajek, które są tutaj już umyte.
Teraz Polanka pomyślisz sobie.
To są te jajka od
Sparza jajo.
Oddzielamy
Jest
znajomych mojej teściowej.
żółtka od białek.
szczęśliwy kurna, tak jak wszystko A jak na tym nie rozmawiam? No nie wiem, czy możemy teraz rozmawiać.
Nie możemy.
Nie możemy.
Przez Edytę nie możemy rozmawiać teraz.
Nie możemy wydawać okrzyki entuzjazmu.
Teraz ubijemy białka na sztywno. Tylko potrzebuję kawałek soli, którą znajdę gdzieś tu.
Nie, niżej.
Tu. Już mam.
Aha, no dobrze.
Proszku do pieczenia.
Sztucznie westchnienie zdumienia.
Taką pełną łyżeczkę. O, tak tyle. Mleko. Z dwie szklanki.
Mogę dać jeszcze jedno, jak za mało.
Spoko, powinno starczyć.
Czy można byłoby kiedyś używać później na patelni taki gotowy
Zaraz zobaczymy. Odrobina soli.
Myślę, że tak, to będzie tyle właściwie.
I mieszamy.
Mistrzowie.
Mogę odstawić.
Ależ nie, ja tu pracuję jako podkuchenna.
Proszę.
Przepraszam.
Dodajemy sztywną pianę. Tutaj białka oczywiście do masy. Dzięki temu gofry będą chrupiące. Mieszamy. Zdecydowanie, ale delikatnie.
Zdecydowanie lamy.
Mieszamy i mieszamy. Ciągle mieszamy. Wyjmujemy maszynę do gofrów.
Losujący.
Wlewam oleju do ciasta,
Pamiętamy.
A w jakim celu?
żeby nie przywierało, żeby było chrupiące i tłustsze.
Na co mamy nadzieję? Łukasz dolewa oleju do ciasta.
Chyba pani dolał się.
Kiedy Michalina ostatnio używała
Ciasto na gofry musi być gęstsze niż ciasto na naleśniki.
Łyżeczka. To takie malutkie.
O, proszę.